Cześć, ja nazywam się Magda Lewandowska i chciałabym Ci opowiedzieć teraz o słowach. O słowach, które mówisz, które myślisz na swój temat. Jestem ciekawa, czy kiedykolwiek zastanawiałaś się nad tym, jakie słowa o sobie sobie powtarzasz na co dzień. Te słowa, które powtarzamy na głos, w rozmowach z bliskimi osobami czy w myślach, stają się taką naszą mantrą, naszą rzeczywistością. I teraz pytanie do Ciebie, czy te słowa są pozytywne, wzmacniające, czy wręcz przeciwnie? Co sobie powtarzasz? Bardzo często wiele kobiet powtarza sobie jak mantrę wiele negatywnych komunikatów. Nie mam wystarczającej wiedzy ani umiejętności, nie potrafię, nie uda mi się, nie jestem wystarczająco dobra, inni są lepsi i tak dalej, i tak dalej. I gdy sobie powtarzamy taki komunikat, idzie za tym mnóstwo też takiej negatywnej energii. Możesz sobie nawet sprawdzić teraz, jak się czujesz w swoim ciele, gdy mówisz sobie e, jestem fantastyczna, albo gdy mówisz sobie jestem beznadziejna. Możesz po prostu zastopować to nagranie, zamknąć oczy, powtórzyć najpierw to jedno zdanie, a potem to drugie i zobaczyć, jak się czujesz. I, i, i gdy mówimy sobie właśnie jestem beznadziejna, jestem głupia, nie potrafię, nie znam się, wręcz w ciele czujemy ogromny dyskomfort. I powtarzając sobie takie słowa, budujemy same sobie e, o sobie obraz e, kogoś, kto nie ma poczucia własnej wartości, nie ma żadnych umiejętności, e, nie nadaje się. Jak z tym pracować? Skoro słowa to tworzą i to się dzieje na poziomie słów, warto się po prostu zatrzymać najpierw, przyjrzeć, jakie słowa sobie powtarzam i po prostu zamienić ten komunikat. Jeśli ciągle powtarzałam nie mogę, nie potrafię, to <laughs> warto zacząć powtarzać mogę, potrafię. Wiele kobiet ma za sobą mnóstwo kursów, szkoleń, studiów. To jest tak naprawdę ta baza, którą mamy, z której doświadczenie, umiejętności, wiedza, które mamy, więc warto się temu przyjrzeć. Jeśli już to masz, to dlaczego to negować? Warto sobie powtórzyć. Okej, skończyłam te i te studia, zrobiłam takie i takie kursy, mam takie umiejętności, mam feedback od osób, z którymi pracuję, że im się podoba to, co robię i zacząć sobie po prostu powtarzać te pozytywne, wzmacniające komunikaty. Wszystko zaczyna się naprawdę od słów, od tych, które wypowiadamy na głos, od tych, które myślimy. Więc pierwszym takim krokiem, tak jak wspomniałam, jest w ogóle uświadomienie sobie tego, że, że to ja powtarzam te negatywne komunikaty. Skoro ja je powtarzam, to ja je też mogę zamienić. Przestać powtarzać te negatywne, zacząć powtarzać te, które są pozytywne, wzmacniające. Nasza podświadomość też uczy się przez powtórzenia. Jak zaczniemy sobie powtarzać taki wzmacniający, pozytywny komunikat, że jestem fantastyczna w tym, co robię, mam doświadczenie, mam ogrom wiedzy, to zacznie się stawać naszą rzeczywistością. Są też takie słowa, które są obciążone taką negatywną energią, takie jak muszę, powinnam coś zrobić. E, zawsze za nimi idzie taki negatywny ładunek energetyczny, więc warto też zauważyć, czy coś takiego powtarzam, jeśli chodzi właśnie szczególnie o pracę. I tutaj możemy sobie zamienić po prostu na chcę, mogę, robię to z przyjemnością. I znowu, jak zaczniemy sobie te słowa powtarzać, to to, jak mantra, stanie się naszą rzeczywistością. To jest zupełnie co innego <laughs> powiedzieć sobie, muszę to dzisiaj zrobić w pracy, a powiedzieć sobie, chcę to zrobić, robię to z radością. E, więc spróbuj zamienić te słowa, które powtarzasz na co dzień, na właśnie takie pozytywne, z dobrą energią i powtarzać je też z radością, bo emocja, która za tym idzie, też bardzo wiele tutaj znaczy w całym tym procesie. Jeśli powtarzasz sobie chcę, mogę, jestem w tym dobra i jeszcze jest ten element radości i uśmiechu i powtarzasz to i powtarzasz, to właśnie to stanie się Twoją rzeczywistością.